Bardzo częste pytanie, jakie stawiają sobie osoby, które chcą kupić agregat prądotwórczy, to pytanie, czy taki agregat pozwoli nam na zasilenie pieca gazowego domowego użytku. Ja mam ten piec gazowy do podłączenia w mieszkaniu, jest pociągnięty przedłużacz, tak prowizorycznie przez balkon. I zaraz zobaczymy, czy taki piec bez problemu się załączy i pozwoli na podgrzewanie wody. Ogrzewania grzejników nie będziemy włączać, no bo mamy akurat 31 stopni, także byłoby to zbędne, ale sprawdzimy, czy piec bez problemu zaskoczy na takim agregacie na wypadek potencjalnego braku zasilania z sieci. Ok, załączymy sobie agregat. Tutaj przedłużacz jest podłączony, gniazda obecnie wyłączone, czyli cyk, motor on, kranik paliwa, ssanie. Ciągniemy. Ok, agregat idzie na ssaniu. Wyłączymy. Gniazda na on. Tam na górze jest jeszcze odłączony ten piec, zaraz go będę podłączał. Aktualnie mamy prąd w mieszkaniu, jest oświetlenie. Tu jest gniazdko, tu jest gniazdko i w tym momencie z gniazdka mamy napięcie 240-241 V. Tu jest ten żółty przewód, ten przedłużacz idący od agregatu. On jest w tym momencie pod napięciem. Tutaj sobie odłączę. OK. Z agregatu widzimy 211-212 V. No i drugie gniazdo mamy wolne. W tym momencie piec jest załączony. Wyłączę go z sieci. OK. Załączone. Słychać, że piec rusza. Napięcie jest cały czas 211. Nam się nic nie rozłączyło. Piec działa. Dajmy mu chwilkę na ustabilizowanie się. No i załączymy wodę ciepłą. Jest symbol grzania wody. Mogę potwierdzić, że woda ciepła, przyjemna, jeszcze nie parząca. Wszystko działa generalnie. Także piec na agregacie jak najbardziej może działać. Napięcie przy obciążeniu 209 V. Minimalnie spadło, więc sobie radzi.